Dobra.
Czekaj, tylko otworzę.
Kurwa,
Tata, tata nie, tata.
Wbijać się wszyscy, jedziemy tirem.
Teraz, teraz się utopię.
Tirem jedziemy.
Nie, tylko żeby to nie wybuchło.
Ej, chłopaki, otwórzcie mi bagażnik.
Jonathan! Kurwa.
Dobra, słuchajcie, plan jest taki, wchodzimy i rozpierdalamy.
Makaron, jedziesz z nami. Makaron, jedziesz z nami.
Ej, gdzie lecicie?
Dealerka.
Tak. Ej, macie maskę jakąś dla mnie?
Ej, właśnie, ej panowie!
Bo nie wziąłem.
Diego wam otworzy tira, bo to jest mój i Diego tir.
Panie kierowco, zamykaj, zamykaj.
A, bo to nie Nie tabania, nie tabania.
To nie, nie na tej bani, debilu.
Dobra, to...
Ej, Diego, pamiętam jak jechaliśmy z, z tym, z Cristiano osta- kiedyś i to wybuchnęło, pamiętasz?
No. Siadaj. Siada ktoś jeszcze?
A no.
Siada ktoś jeszcze,
Ej,
Ja bym mu nie ufał, ja bym mu nie
bo jedziemy tirem.
Macie jakąś broń i coś, to ja ten, jadę z wami.
ufał. To chyba było z tą stroną.
W magazynie leży na ziemi, ciężki. Ale się już zaczęło.
Ja bym mu nie ufał.
Jedzie ktoś szybko.
Dawać, dawać panowie!
Szybko.
Ładować się!
Pano...
Jedziemy, chodź.
Pakować się wszyscy na pakę.
Ej, dodajcie mnie do grupy.
Dobra, jedziemy.
Siadaj!
Dodajcie mnie do grupy.
Ej, ale to będzie, ej, ale to będzie piękne.
Dawać kurwa!
Ej, ej, to będą te, y, to będą wagosy core. To będzie kont, wago, na wagosy content.
Czekajcie. Co tu się odpierdala?
Ej, mordy, gdzie jedziemy?
Dobra, jedziemy tirem wszyscy, siadać, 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 siadać.
No.
Na dealerkę, na dealerkę.
Dziewiątka, dziewiątka, dziewiątka Tomsonn, dziewiątka ładuj się tam.
Dobra.
Masz barwy?
Przejmujemy full getto, przejmujemy full getto, kurwa!
Getto, full getto.
Na piątkę, full getto, na piętnastkę, na piętnastkę!
Na trójkę, na piętnastkę.
Dziewiątkę dawajcie, czemu wy tam jedziecie?
Kurwa, ej, od razu się tak wbijamy, ej, od razu się tak wbijamy.
Ósemka, dawać na nich, dawać na nich.
Ale to fajnie.
No dawać! Tomsonn, dawaj tym.
Dawać.
No ty nie na to dawaj. Wysiadka. Dawaj. Ładujemy się w pięć.
Wysiadka, wysiadka, lecimy.
Dobra, muszę tak mówię jakieś kile zrobić.
Leży?
Tak.
Jeden leży.
Przejmujcie dealerkę. Typ!
Jest tam, jest tam.
Co tu blucy? Blucy!
Leży. Dobra, leżą, leżą, przejmujcie, przejmujcie.
Przejmujcie wszystko.
Kurwa, co ty tu siedzisz, frajerze jebany, kurwa?
Randy to nie plaża, tu się nie leży.
Tu się nie leży, tu się nie leży.
To się nie leży, to się nie leży, chłopaki, to się nie leży.
Siema, bambiki, siema.
To się nie leży, to się nie leży, to się chłopaki nie leży.
Tu się nie leży.
Ja nie, bo ja nie wiem.
O, mody darmowe.
Przejmujcie.
Dobra, dobra, dobra.
Mody darmowe.
Tu się nie leży, tu się nie leży, tu się nie leży.
Ja mody lutuję. Randiki, to, się, to nie plaża.
Dobra, ja Ja bym się następny. Dobra, chodźcie, kilka osób.
Czekaj, bo sprzątam ekwipunek.
Za dużo nas tu jest, chodźcie kolejne. Kogo?
Niech leży, jak leży.
Przejmujemy, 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 przejmować, przejmować.
Przejmujcie dealerkę i... Dobra, wbijamy się dalej.
Ostatnie epi mam.
No
Ej, dobrze, dobrze.
Jak przejście dealera, pewnie rozjebani jesteśmy. Ej, dobra, to jest zbyt łatwe. Mówiłem, żeby tirem jechać, widzicie? Przejmujcie się w tym czasie uleczę.
Masową, kurwa.
Widzisz, od dzisiaj tirem latamy.
Ja, gdzie?
Od dzisiaj tirem latamy, panowie. Od dzisiaj tirem latamy. Co wy na to?
Kurwa, ale ja pierdolę. Najlepsza dealerka.
Ej, mam trzy
Kurwa, przejmujcie to. Do tira, do tira, do tira. Kurwa, ósemkę przejmują. Ósemkę nam przejmują. Siema, Pidrik.
Ej, to ja mam cię, idę, idę, idę.
Do tira.
Dobra.
Gdzie ty jesteś? Idę.
Jedź, jedź, jedź już, jedź już.
Ale jestem...
Ty, bo my nie przejęliśmy tej trójki w ogóle, ale dobra.
Tomsonn, jedź, jedź, jedź. jedź.
Kurwa, do tira.
Pozdro, siedem killi, dwa punkty, kurwa.
Kurwa,
Dobra, walcz.
siedem killi, dwa punkty, pozdro.
Jedziemy w balasów, balasów, balasów.
Jedźcie!
Na ósemkę, na ósemkę.
Poczekaj. No i chuj. Ała, kurwa, sorry.
Ej, ty, Sprinter, się dzieje jakaś
Wiksa, Wiksa.
Ty, bo ja wypadłem, debilu.
Kurwa, na, na P D, na P D. Otwórz, otwórz to. Otwórz.
Weź, otwórz. To otwórz to, to
Zamknięte mamy.
Gdzie my jedziemy?
Kurwa, wysiadkę.
Gdzie my jedziemy w ogóle? Nie wiem.
Nie lutuj naszego.
Nie, nie, nie.
Ty, bo tir się zbugował.
No. Do tira, do tira. My jest... Dajcie pałkę!
Dobra, dobra, otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Przejmuję, dobra, jadę.
No od...
Idę, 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 idę.
Poczekajcie, bo my przejmujemy ten, ten.
Jedziemy dalej, ja walę. Przejmujemy, przejmujemy.
No jedziemy, dawajcie, jedź.
No dajcie mi pałkę, kurwa!
Ja pierdolę, taki rozpierdol.
Dajcie pałkę, kurwa, idioci!
No jedźcie!
Ktoś celuj, pomagaj celować.
Na kolejny.
Czekaj, czekaj, oni...
No. Dawaj na szóstkę, dawaj na szóstkę. Jadę na szóstkę.
Dobra, ładujcie się, jedziemy dalej. Jedziemy na... Dwójkę, dwójka, dwójka, dwójka. Dwójka, dwójka, jedź, jedź, jedź.
Pierwszy raz widzę akcję z tirem.
Dwójka.
Jazda!
Czekaj na nas. Ty, ty czekasz na Thompsonem?
Dzięki, dzięki.
Fajna.
Aha.
Tłuste świnie! Nie ma tu ściochy! Nie ma tu ściochy! Nasze getto, nasze getto!
Bo tam jeszcze nasz jest jakieś.
Nasze getto!
Dobra. Ty, dokąd mamy jechać? Dokąd mamy jechać?
Co wy próbujecie nam getto?
Kurwy jebane szmaty.
Dawaj dwójkę.
Różyczka.
Tam na ci tu.
Dobra.
Ty bombią kto? Bombi ktoś chyba.
Ja pierdolę.
Nasze getto, nasze getto.
Nasze getto, nasze getto, kurwa.
Ja idę.
Dobra, jedziemy no.
Tutaj, tu, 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 tu.
Chuje! Wysiadka, wysiadka już!
Ziomek wysiadkę się przekręci.
jeden, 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 jeden. Trzy. Czekajcie, czekajcie, podjedziemy bliżej i wysiadamy od razu. Wysiadka, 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 patrz, patrz, patrz.
Bo tam jakiś ziomek zbudowany leży. Ja jestem tylko kierowcą.
Takie
Dwójkę no odbijają, wracamy na dwójkę.
Gleba, gleba.
Wracamy, odbijamy dwójkę.
Skąd?
Plecy, plecy, plecy. Dostał, dostał pięcio dostał. Ja mu tak, ja mu dałem tyle.
Tam, biegnę.
O, lagi. Co tyle osób nie jedzie? Czekaj. Ja już lepiej nie mam, że ja już pięciu... Ja już siedmiu zachowałem, już nie lepiej.
Ty, bo mnie bombią. A ja... Leży jeden. Zdechłem. Ajajaj. Ale tam Kongo było. No, to prawda. Ty jest będziesz na szpitalu zaraz? No, raczej się nie rewnął. Ja za dwadzieścia sekund się tepam na szpital.
Weź go ktoś rewnij, rewujcie na trzy. Chuj, dobra.
Kurwa, ja broń ci wszystkie straciłem. Jebać je. Dawaj na magazyn najpierw, bo ja broni nie mam.
Jak ty chcesz bez broni lutować? Ja mam dwie pięćdziesiątki i ja mam się skończyło prawie. Ja trzy osoby zabiłem.
Ja nawet nie mam.
Się schować.
No nie ma żadne bronie, jedziemy, bo zaraz przegramy to.
Bombią z dachu. I poczekaj na mnie! Ty dał mnie.
Dawać jazda, jazda, jazda.
Jedź, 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 kurwa, jedź.
No proszę. Chłopie, ja prawie zdechłem. Jestem na hita.
Chcesz urozmaicić
Ja nie mam w ogóle kams.
Spotify Premium możesz włączyć inteligentne odtwarzanie losowe, aby dorzucić
Gratulacje.
Co to?
rekomendacje do swoich playlist. Możesz też
No aha, no dobra, no to shoutout.
i tworzyć z nimi playlisty
Ej, bo mnie wyjebało z auta, protip.
i zapętlać utwory bez limitu. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Dobra, to no. O, to mnie nasz bombi. Czemu to mnie nasz bombi w ogóle? Co to kurwa jest? Czemu mnie